One Man Show. Dzień dobry. Dzień dobry. Tu Paweł z swojego ulubionego ostatnio miejsca. No, prawda jest taka, stara mnie z domu wywaliła, no muszę z dworca robić, no. Nie, żarty żartami. <laughs> Jakby mnie wywaliła stara z domu, to bym robił z drugiego domu albo z trzeciego. My, Karol, lubimy tak mieszać, nie? Prawda? To jest taki, wiesz, pogląd na rzeczywistość. Siedzimy sobie teraz w restaurancie. Karol walnął pierogi z kapustą i grzybami, a ja mam Nestea cytrynową. I dobra, i biorę do ręki piłkę nożną, która chyba jest po zmianie drukarni, tak mi się wydaje. Na razie zmiana drukarni polega na tym, że okładka jest taka trochę tańsza, no bo tak trochę na papierze pakowym, ale cena ta sama. Dobra, niech sobie robią jak chcą. Bundesliga po polsku. Kiedyś robiłem taki tekst, Bundesliga mówi po polsku. To było dosyć fajne. Lata 80. Pierwsi Polacy grali w Bundeslidze, też nieźli, bo grał Okoński w HSV, Buncol w Leverkusen, wygrał wtedy Puchar UEFA, w finale dwumecz ze Espanyolem. Ktoś tam jeszcze grał, Smolarek grał we Frankfurcie, mówię tylko o tych, których odwiedzałem. Iwan w Bochum, finał Pucharu Niemiec, a tak generalnie wysłał mnie naczelny Grzegorczyk, do dzisiaj żyje, z 5 markami, papierosy paczka kosztowały 4,50, wysłał mnie z 5 markami i wyobraźcie sobie, że wróciłem po 2 albo 3 tygodniach i dalej miałem 5 marek. A piłkarze mnie tak przejmowali z rąk do rąk. To były takie niezapomniane czasy, gdzie dziennikarz dla piłkarza nie był wrogiem, konkurentem, tylko przyjacielem, który przyjechał z dalekiego kraju i opowiedział plotki, a kto z kim, a kto gdzie tam, gdzie, kogo tego i tamtego. Więc to było zupełnie inne czasy piłkarsko. Piłkarze mieli klasę, dzisiaj to są buraki. Tam wyjątki są, ale o, Kamil Grosicki, ale buraki, a dziennikarze, mówiąc szczerze, przepisują z internetu. Zresztą wiecie, że nie szanuję specjalnie dziennikarzy, dlatego że oni nie szanują mnie, to jest taka reakcja wiązana. Dobra, co my tutaj mamy? Cena mistrzostwa, w zasadzie koszmar to chyba o tym, co jest w środku felietonu. Karol, wiesz, co to jest koszmar? Że można nie czytać. Wiesz, w zasadzie. No dobra, tu mamy tak, reforma z Infantino, to jest dobre, bo... Dlaczego? Dlatego, że jest taka trochę idiotyczna reforma, żeby grało 48 krajów w finałach. Strasznie się Boniek cieszył, bo on mówi, Jezu, jak to fajnie, te kontynenty, te kultury. No gdzie na Mistrzostwa Świata ktoś spotyka inne kultury? No, to jedyne jakie spotykasz... No weź, Karol, no jakie kultury?
Dlaczego nie ma kibiców na
No ale to kibice, ale to normalnie kibice nie mogą gdzieś pojechać, muszą 4 lata czekać. Ty na przykład lecisz do Kambodży, nie?
No ale to jest jaka...
To poznasz inne kultury, niepotrzebny ci mundial do tego, tak?
No tak, ale to jest jedna z przyczyn, nie?
Wsiadasz w samolot, tak? W Warszawie lecisz, nie wiem dokąd, do jakiejś wioski.
Do Amsterdamu.
No ale mówię, do jakiejś wioski potem i poznajesz inną kulturę. Nie wiem, co tam poznasz, podejrzewam, że ryż w innej postaci, tak? Czy tam jakieś kiełki bambusa i będziesz się jarać strasznie. Ale no bo na zasadzie, że coś nowego, ale nie, dobra. Nie, akurat nie chcę tak, że nie, bo nie, czy że mi się nie podoba. Jezus, dramatyczny głos Łukasza Surmy w przeglądzie sportowym, to trzyma się mocno na krześle. Ruszamy z przygotowaniami, ja wciąż nie mogę się pozbierać. Ludzie odpowiadający za finanse klubu w ostatnich latach zawinili, a minusowymi punktami została okrana drużyna. Czyli co, wygraliśmy na koniec z Wisłą, dostaliśmy za to 3 punkty, a za chwilę zabrali nam 4, ręce opadają. Przecież to my nie jesteśmy winni, że klub komuś nie płaci. Karol, mogę odpowiedzieć po swojemu?
No słucham.
No gdyby Surma nie brał kasy za każdy mecz, to by prawdopodobnie Ruch nie ma długów, tak jak Lechia Gdańsk wcześniej i jeszcze parę innych klubów, tak? Po prostu piłkarze myślą, że pieniądze... O, to moja była żona też tak myślała, że pieniądze rosną na drzewie i tak po prostu się zrywa i wiesz, i wszystko gra i trąbi. Ale potem nagle się okazuje, że nie ma. Drogi Łukaszu, obiecałem ci kiedyś, że cię ogram 10-0 1 na 1. Oczywiście tak zrobię, jak wyjdę na boisko. Bo jak ty zapłacisz mi za mecz, no dlaczego ty masz za mecz brać, a ja mam nie brać? Więc wezmę twoją stawkę. Więc chodzi mi o to, że na moje bramki, od razu mówię, bo ja nie potrafię biegać, nie potrafię chodzić nawet, ale jeszcze grać umiem. Chodzi o to, że najpierw żeście wyciągnęli pieniądze z kontraktów, z podpisów, ze wszystkiego, co tylko się da, a teraz się dziwicie, że ktoś sprawdza, czy starcza na to pieniędzy. No to nie ręce opadają, tylko tobie opadają. No. Przecież ja nie jestem tego winien temu, że ktoś w Chorzowie chciał mieć silny klub i żeby mieć silny klub, to przygarniał nawet emerytów takich jak ty. No, przygarniał, płacił, myślał, o, przy takich emerytach to my będziemy mistrzami Polski. No okazało się, jesteśmy bankrutami. Nie chcę dokuczać nikomu, dobra. A tu a propos tych długów. Fiorentina sprowadziła z Atalanty Bergamo za 8 milionów euro bramkarza Marco Sportiello. To tam, gdzie gra Drągowski. No dobra, no to sprowadza gościa, o którym nikt nic nie słyszał, za 8 milionów euro. Czyli wiadomo, że pralnia, że działacze robią jakieś mega złodziejstwo.
Tyle samo, co bramkarz reprezentacji Brazylii.
Na przykład, no, czyli po prostu robią pompkę i to ordynarnie w biały dzień i tak dalej. No, słyszałeś Atalanta Bergamo, Marco Sportiello? Możemy wygooglować. Nobody. Mister Nobody. Dobra. Ten, co my tu mamy? Smutny początek roku, że umarł ten Napoleon, czyli Leszek Jezierski. Ja muszę powiedzieć, że Leszka to akurat poznałem i on tak śmiesznie mówił. Pojechałem kiedyś do niego na wywiad pod Łódź, tam taki był ośrodek Ośrodek letniskowy, on tam kupił działkę z domem chyba od Zbyszka Bońka i ten, ale mówię chyba, bo kupił od tego, od Zbyszka innego, Ryśka Kowyńskiego. W każdym razie ten Karol, ja widzę trójkę, 3 minuty. Tak, widzę. W każdym razie on miał kapitalne powiedzenia, najlepsze to muszę powtarzać, jak to ja przyjechałem, on wystawił 0,7, na co żona Henia mówi, znowu Leszek pijesz, znowu Leszek pijesz. Na co on mówi, a kiedy kurwa piłem, kiedy kurwa piłem? A ona, wczoraj. I no kapitalnie, bardzo, nawet ty panie się uśmiechnęły, no tego. Też będą kiedyś też tak mówić, znowu Leszek pijesz, znowu Karel pijesz, znowu Paweł pijesz, no. Ten, no tak to jest. To jest taka bezsilność. W każdym razie super gościu i zawsze opowiem o nim najlepsze rzeczy i on miał też super podejście do demokracji, która dzisiaj w Polsce jest sporo demokracji. On mówił, pamiętaj Pawełek, z demokracji tylko pozory, tylko pozory. Możesz radę drużyny powołać i niech oni decydują, o której godzinie jest śniadanie. A potem niech zapieprzają, bo reszta w ogóle jest nieznacząca. No dobra, tutaj mówi Krasić o i ja, to jest jakiś fajny tekścik, który z przyjemnością przeczytam, ale jest dobry temat, naprawdę warto pochwalić. Najbardziej wartościowi zmiennicy, pierwsza ławka. W Stanach nawet to, jak to się nazywa, Karol, jest coś takiego, że taki najlepszy taki pierwszoroczniak, nie? Ktoś, najlepszy pierwszoroczniak, taki ktoś to wchodzi i zmienia obraz grania, nie? A nie taki, że tylko jest jak Marcin Gortat i tam, wiesz, ma 8 zbiórek i 14 punktów raz na 2 tygodnie. I ten, zmiennicy. I słuchaj, Kort, Dawid Kort, dałbyś mu lokatę?
Kortowi?
No, never. Gdzie? No ale dałbyś, no, czy on coś zmienił? Nic. Mariusz Stępiński, to jest jakieś w ogóle holowanie tego emigranta. Wojciech Kędziora, o, ósme miejsce tu zajął w tej klasyfikacji, a dla mnie, jak zawsze są mecze Legii z Termalicą, to myślę sobie, żeby tylko nie wszedł Kędziora. Wiesz dlaczego? Bo Kędziora wejdzie i coś, tak mówiąc po polsku, pierdolnie. Wiesz, tak nie wiadomo z czego, ale ucieknie. Wiesz komu ucieknie? Obrońcy stulecia, czy lewemu obrońcy stulecia, czy prawemu obrońcy dwustulecia. To po prostu dostanie na dobieg, czy do nogi, ucieka i strzela. Ósme dopiero. Ale potem tak, siódmy Pietrzak. Kojarzysz? A i widzisz, a ja kojarzę. Najlepszy rzut wolny w Polsce i trochę szkoda, że on tak mało gra. To jest gościu, co rzut wolnego wali jak Leszek Pisz, wiesz? Naprawdę, gra w Wiśle, znaczy gra, bardzo rzadko. Pewnie ma, wiesz, jakieś te... Pewnie ma jakieś problemy Problemy ze zdrowiem, bo to jest niemożliwe, żeby gościu, który rozstrzyga mecze. Szósty Kownacki, za nisko na takiej klasy piłkarza, nie? Taki mały skurczybyk, taki fajowy, no. Sylwestrzak, muszę powiedzieć, no Sylwestrzak rzeczywiście końcówkę miał w Wiśle Płock dobrą.
No nawet Legionii trafił, w zasadzie piłka w niego trafiła, no ale
Ze dwa mecze punkty. No tak, no ale mówię, potem jeszcze był taki mecz, gdzie strzelił zwycięskiego, wiesz, to ten, to no to tak się, jak to się mówi, to jest czasami jak obrońca zapędzi się pod bramkę i wszyscy myślą, nie, no to już nie ma szansy obrońca, a to się okazuje, że taki tempak, nie? Tempak w sensie topora, wiesz, drewna kompletnego, coś trafi. Alvarinho, w ogóle nawet się nie wypowiadam, bo to bez sensu. Trzeci Wasiliew, to dziwne. Trzeci Wasiliew, ale wiesz dlaczego? Bo dwa razy zmieniał i coś strzelał, nie? Nawet raz mi się podobało, jak ten powiedział Probierz, że woli Wasiliewa zostawić na ławce, bo coś go boli, a wystawić zdrowego, niż odwrotnie, niż wystawiać Wasiliewa chorego i potem się martwić, że wiesz, że nie dał rady, nie? To mi się spodobało, bo tak mi się wydaje, jak jesteś chory, to wiesz, to nie przychodź w ogóle, nie? Na zbiórkę. Poleż w domu, napij się wina i ten. Znaczy raczej wódka, jak coś chory jest, nie? Co?
z pieprzem.
Bo winem to chyba słaba.
To jest wódka z pieprzem.
Ja nawet nie próbowałem, ale ten Javi Hernandez z Łęcznej, no to ja już w ogóle bym nie tego, ale na pierwszym miejscu, wiesz, to jest? To jest taki człowiek zadziwiający, Kaspar Hamalainen.
No jest.
Kaspar Hamalainen, dlaczego jestem zdziwiony? Dlatego, że dla mnie taki gościu, który jest niewyraźny. Tak jakby on po prostu...
Owszem, ale strzelił parę ładnych rzeczy w tym sezonie.
No, Legii kiedyś jak dla Lecha mistrzostwo robił.
Lechii, no ale Lechowi strzelił.
No tak, nie no, on strzela każdemu, tylko że on jest taki śpiący, ja będzie taki śpiący rycerz, nie? Dobra, i teraz słuchaj, gala piłki nożnej będzie tam 4 lutego w drużynach. Ty, ale to są jaja. Po co tak wybierać drużynę roku 2016? Jest wybór taki, Lechia, Legia, Młoda Legia, reprezentacja Polski, Zagłębie Lubin. No kogo wybieramy? Ale nie trzymaj w napięciu, no.
Trzymam, trzymam.
No, kogo?
Legiunia.
Twój głos jest, no weź, no zrobić mistrza na stulecie, mistrza juniorów, mistrza Puchar Polski, jeszcze wyjść z grupy w Lidze Mistrzów.
No ja już ci mówiłem o moim założeniu.
Ja oczywiście wiem, że wypadałoby nie przegrywać ósemką.
Jest ostatnia szansa na zdobycie Ligi Mistrzów. Jest ostatnia szansa na zdobycie ligi, na wejście do Ligi Mistrzów.
W uczciwych zasadach, w miarę uczciwych, tak. Dobra, teraz słuchaj, Karol, obcokrajowiec.
Więc Legia musi wygrać.
To tak samo ci zadam, wiesz, pytanie. I Darko Jevtić, Miloš Krasić, Nemanja Nikolić, Vadis, Konstantin Wasiliew. To masz tych trzech w sumie do tego. Nikolić, Vadis, Konstantin.
No to wiadomo, no.
Do Vadisa wybierzesz, no.
Ja Vadisa, oczywiście.
Ja też. Powiem ci, bo Nemanja robi to, co jest proste, nie? Czyli wali z 3 metrów, tak.
A Vadis to nieoczywiste. A Vadis to nieoczywiste. Wasiliew robi to samo, co Vadis, tylko słabiej.
Tylko i z większej odległości, w sensie tego. Ale tak, ta Vadis to jest coś takiego fajnego, że nawet piłkarz się zdarzy, bo chciałem powiedzieć, że Murzyn się weźmie do roboty, nie? Byłoby to niegrzeczne. Że nawet piłkarz, czyli czy Polak, czy Murzyn, czy jakiś Indianin się weźmie do roboty i nagle się okazuje, że to jest nie ten człowiek, co był, nie? Prawda? I tak dlatego ja ciebie tak leję, że może się wiesz, do roboty weźmiesz. Słuchaj, jest Nabil Anakur, jest długa rozmowa i jest tak napisane, naprawdę warto na tą piękną wyspę zawitać. I ja tak sobie myślę, kurde, tam oni pracują w tej piłce nożnej, przecież nie pisze się na tą piękną wyspę, tylko wyimką, jak była kochana, tylko jak się pisze?
Tę.
Dokładnie, tę i tą, no Jezus Maria, ludzie, że wy się kompromitujecie, a wszyscy udajecie dziennikarzy. To jest akurat Jaromir Kruk, ale podejrzewam, że czytał tam jakiś sekretarz. O, to jest fajny sposób na kibica, jest widok stadionu. Co to jest za stadion, Karol?
30 tysięcy.
30 tysięcy. Zobacz, tu jest wszystko zajęte, tak?
Wszystko.
A mimo, że nie ma żadnego piłkarza na boisku, zobacz, tak? Tak przyszli, nie? No, chcę powiedzieć, że ludzie, którzy opowiadają jakieś bajki o kibolach, o jakichś debilach, o jakiś coś tego śmego, to oni po prostu nigdy nie byli na meczu, nie wiedzieli, że naprawdę wali mnóstwo ludzi i ci ludzie się cieszą. No, ludzie się cieszą, że sobie gdzieś pójdą. Ty chodzisz, nie? Na mecze i powiedz mi, wracałeś kiedyś rozczarowany?
Nie? Znaczy tak, wracałem.
No nie, znaczy no wynikiem. No, ale to wiadomo, ale. Dobra, to jeszcze lecimy szybko. Tu jest Legia, mistrz jest nagi, tak? Legia Warszawa to a propos transferów, wiesz, nie? Mistrz jest nagi. No, będziemy to wspominać.
Mistrz jest Nodge.
No tak, mistrz jest nagi, ale będziemy to wspominać, jak się sezon zacznie. Słuchajcie, jeszcze co do piłki nożnej, to jeszcze mam z jedną uwagę, bo to tylko jedna, to dacie radę. A, zapomniałem pochwalić tego, bo już wiem, bo wtedy Karol nie będzie mnie gonił, że szybciej, szybciej. Bo ja go poprosiłem w poniedziałek albo wtorek, żeby raz w życiu puentę jakąś strzelił. I on się zemścił, i dorzucił do, o, kasa musi się zgadzać, Abramowicz, no wiadomo, że się musi zgadzać. U mnie też się musi zgadzać. Na razie obstawiłem Karolowi pierogi z kapustą i z grzybami, herbatę z cytryną, sobie obstawiłem flaszkę Nestea cytrynową i ten, no musi się zgadzać kasa. Chodzi tylko o to, żeby nie wpaść w błoto, chodzi o tę puentę. No i Karol dokleił jako puentę fragment z Pulp Fiction. Ja mówię, że powinniście to oglądać. A wiesz, z kim przegrał Pulp Fiction wyścig do Oscarów? W 4 albo w 5 kategoriach z Forrest Gumpem.
No nie pamiętam. O, no dobra, to...
Reżyseria, film, główny aktor.
No, Forrest Gump jest niedościgniony trochę. No.
Nie no, bez przesady, jest trochę głupkowaty, natomiast Pulp Fiction jest tak, życiowy.
Nie, to taka gra.
Ale dobra, nieważne. Mi się akurat nie podobał ten Forrest Gump, ale być może dlatego, że wcześniej Tom Hanks grał w Filadelfii, gdzie grał pedała, nie? I ten, znaczy tego kolarza, nie? I ten, mi się to akurat nie spodobało, bo to było Antonio Banderas go po rękach całował. Takie było średnie dla mnie, nie? No wiesz, coś takiego jest, ale nie trzeba specjalnie o tym opowiadać. I być może jestem zaściankowy. Nawet na pewno. No w każdym razie Pulp Fiction był dużo, dużo lepszy. Ten, czekaj, czy jest... O ty, jest scena gejowska w Pulp Fiction.
Jest co?
Jest scena gejowska w Pulp Fiction, jak posuwa Marcellusa Wallace'a, szefa gangu, policjant.
No jest, oczywiście.
Prawda?
Jest.
I robi mu jesień średniowiecza, ale to tamtemu potem.
No i ratuje go Botch.
A potem tamten mówi Butch, a tamten mu robi z obcęgi i palnik, tak? I paru murzynów. I paru murzynów. Dobra, więc wracam tylko do tej puenty, że rzeczywiście Karol obsadził się w roli, jak się nazywał Samuel L. Jackson w tym filmie? No, bo tamten Vincent Vega, no, zaraz sobie przypomnimy.
Vincent Vega, ten drugi nie pamiętam właśnie.
Ale ten, i po prostu siedzi naprzeciwko takiego gościa i mówi tak, czy Marcellus Wallace jest kurwą?
What?
What? Czy ty możesz mi powiedzieć? What? Czy jest takie państwo jak what? What? I mówi, czy jest kurwą? What? No nie, nie jest, nie jest. To dlaczego chciałeś go wydymać jak kurwę? I tak dalej. To jest naprawdę taka mocna, mocna scena, kończona zresztą kawałkiem Ewangelii, która zresztą, wiesz, Karol, że jest wymyślona, ten cały Ezechiel, to prawdziwe jest tylko jedno zdanie, cała reszta jest wzięta wyłącznie w umyśle Tarantino, dokładnie.
Tarantino.
Także wiesz, ścieżka niesprawiedliwych wiedzie pośród tam i tak dalej. No więc ten, ale puenta, Karol, gratulacje publicznie ci składam. Wprawdzie kosztowało mnie to pierogi z kapustą, czyli rodzaj łapówki, ale co chciałem powiedzieć, rzeczywiście, Karol, wiesz co teraz powinieneś jako puenta powiedzieć?
Sayonara.
Nie, no sayonara, powinieneś powiedzieć krótko, czyli?
What?